Traxxas X-Max.
Traxxas X-Max.
Zagadka. Jak się nazywa ojciec Maxa? X-Max. <laughs>
Siemanko.
Siemanok. Jesteśmy kolejny raz w naszym studiu.
Z nowym sprzętem.
Ach, tysiąc, jak zawsze, tysiąc pomysłów Faraona. Tutaj jest majster do roboty.
Tylko co chwilę. Dopiero jeden model nowy skończyłem jakoś tam dokręcać, coś tego robić.
Także jeszcze na zimę mamy w planach jeden fajny model, ale to się wszystko okaże, czy damy radę czasowo.
Mhm.
Od podstaw będziemy go składać, a tymczasem, jak zawsze, zajmujemy się...
Traxxas forever.
Nie, army nie bierzemy do zespołu.
Sorry, że na stojąco, ale niestety ten kombajn jest wielki.
To jest po prostu zawrót głowy. X-Max, sama geneza, Monster Truck, skala 1.5, bardzo duży, duże koła, duży prześwit.
Największa skala od Traxxasa, jaką ma.
Chyba zaczynamy już. To jest w ogóle piąta wersja X-Maxa, 8S, 50 mil na godzinę, czyli to jest 80 km na godzinę.
Przy wadze z bateriami około tam 10 kg to naprawdę jest pocisk.
Tak, 10-11 kg. Mhm. Czyli jak zawsze podkreślamy, że te karoserie na Clips dużo ułatwiają. Regulator. Tutaj w tej wersji piątej poprawili wydajność regulatora. Ma być ciutkę lepszy. Nie wiem, co to oznacza.
Zobaczymy, ale my na tą elektronikę, tą Traxxasową jakoś mocno nie narzekaliśmy.
Poprawili. Nie, no bo wiesz, jak szanujesz, no to masz.
Dokładnie.
Wzmocnione dyferencjały, przedni i tylny i środkowy. Następnie poprawiono trochę chłodzenie silnika i
Lepszy wiatrak ma być niby.
regulatora. Tutaj są tak samo jak w poprzedniej wersji amortyzator GTX i wzmocniony centralny wał.
Jest niby troszkę grubszy.
Troszeczkę ma być grubszy, ma się mniej giąć podczas skoków.
Aluminiowy, amelinium, tego się nie pomaluje. Zobaczymy. I czyli TSM.
I self-lifting, czyli podnoszenie z plecków.
Ale TSM też coś.
Podnoszenie z plecków. Tak, i w TSM-ie też poprawili szybkość żyroskopu. Ma być bardziej wytrzymały. Także wszystko ma być tu wytrzymałe, a jako wisienkę dali opony Belted Tires,
Dokładnie. Już obracam pudło z powrotem.
czyli, o, tu już tak sobie, czyli tutaj jest taka wyściółka, pianka, jak tutaj macie, i do tej pianki jeszcze jest wkładka, która powoduje mniejsze balonowanie opon, przez co dłużej nam wytrzymają i nie będą balonować.
Opon. Ale to wszystko sprawdzimy, przetestujemy i wtedy powiemy, czy na pewno to się sprawdza.
Tak, bo to są opony, bo to są chyba opony Sledgehammery, czyli takie same jak były w Maxie, tylko że większe. Kilka razy jeździłem X-Maxem, ale nie byłem do niego przekonany.
Tylko to było 2 lata temu. Bardziej wolałem prędkość, przyczepność, a teraz po prostu nastawiamy się na jakąś zabawę i fun z jazdy.
Dokładnie.
Dobra, Arek, wracam na swoje miejsce. Czekaj, ta. Pytanie.
Czekaj ta, doczekaj ta się.
Znasz mnie długo? Kolor.
No, jakiś czas, kolor. Dobra, co tam do wyboru jest?
Kolor. Zmienili w ogóle kolory w tej nowej wersji.
No. Ile ich jest? 5 nowych?
4 tu są nowe.
4?
Czerwony, niebiesko-pomarańczowy, niebiesko-czerwony i zielono-niebieski.
Nie wiem, ten bym obstawił.
Ten byś obstawił.
No.
No tu jest kropka. <laughs> Jakbyś się szczaił, to byś wiedział.
A, zobacz, kropka. To czyli ten poszedł.
<laughs> No, nie niebiesko. Ja bym wolał cały jeden kolor niż takie dwa pomieszane, wiesz? Przechodzimy do openingu.
Opening.
Dobra, także dzisiaj na stojąco naprawdę już ja z tym toporem tak macham, masakra. Ach, dobra, Arku, bo ja już naprawdę, ja sobie zawsze lubię dozować to, te emocje wszystkie, natomiast nie mogę się już doczekać, nie mogę się doczekać na przykład tej wielkości kół, tej wielkości karoserii. Dobra.
Czyli powinności.
Dobrze, topór po wojennych walkach.
Najlepsze jest to, że tu nie ma żadnej ciemy, on jeszcze nim nie jeździł. Ile go już masz?
Tydzień czasu.
Tydzień czasu. I jeszcze go z pudełka nie wyciągnął i nie jeździł.
Zamówił nie, specjalnie dla Was, dla wszystkich subskrybentów, którzy są ciekawi. Także subskrybujcie, bo naprawdę warto.
Czekaj, przewrócę go troszkę.
Od dołu jeszcze, dobra. O kurde, jedzie, jest już, jest, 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 jest to, Arek.
Mamy to.
Zobaczcie, zobaczcie, to jest trzech faraonów, ten, albo dwóch Arków. <laughs> Także dobra, otwieramy z tej strony.
Dobra, może poczekaj, wyjadę trochę w tą stronę, żebyście go widzieli.
Dobra, no, dobra, dobra. Co my tu mamy? Widać, coś już widać. Chyba to jest zderzak. Widać główkę, widać główkę.
Odbieramy poród.
Dobrze.
Cesarka była.
O rany, ja tego chyba nie wyciągnę, tak wiesz. O, idzie, idzie. Poszło. Pierwsze koty za płoty. O kurde, ale patrz jaka macha.
Ty, ale ładny kolor.
Tak wiesz, no zielony mój ulubiony.
Ty, ale koła jakieś jakby się większe wydawały. Jakie lacze wielkie.
Są? Są koła? Są koła, <laughs> nie oszukali, koła są.
Lecimy z tym, bo tutaj gadają, a ludzie czekają na konkrety.
Wyjeżdżamy z koksem. Czekają. Urany, patrz jakie ten, kurde, jakie to jest wszystko ciężkie. Czekaj, jakiś manual.
Dobra, ja opony już wyciągnę, żeby nie wypadły.
Dobra, o, już opony idą na handel.
Dobra, zaraz tutaj pokażemy. To jest moja głowa, głowa faraona. Po prostu, o rany, zaraz będziemy to wszystko składać. Opony są takie jak mój brzuch. Wielkie i konkretne.
Nabite. Dobra.
Tak.
Ja przesunę dalej karton.
Wyjeżdżaj. Wyjeżdżam. O czym mówiłem?
Bluetooth.
Bluetooth, my go sobie podłączymy, natomiast jak będzie chwila, to dogramy z montażu, jak włączyć, podłączyć do telefonu, bo to jest fajna, fajna opcja, dużo, dużo ciekawych rzeczy, natomiast dla nas najważniejsza, że można ograniczyć tą moc, tak jak wspominał Arek. Co tam masz jeszcze?
I czary mary.
Czary mary?
Aparaturka i kosmetyki dla prawdziwych mężczyzn.
Kosmetyki, tak. No tutaj jakiś smar antykorozyjny, też jakiś smar plastyczny. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Co tutaj dostaliśmy jako gratisy.
I aparaturka TQY.
TQY 3 kanałowa.
Dobra, ja sprawdzam, co tam w pudle.
Już nie jest wszystko?
Wszystko.
Dobra.
Rachunek, ale tego nie pokażemy. <laughs>
Nie, niech żony lepiej nie wiedzą.
Dokładnie. Módlcie się, żeby wasze kobiety waszych gratów nie sprzedały za tą cenę, za którą im powiedzieliście.
Nie sprzedawały. Tak, rozpinasz?
O, rozpięte.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, dawaj. Dobra, już wyszło.
Już.
Uwaga. Cieszmy się tym szelestem, ale zobacz, to jest wszystko, kurde. To jeszcze dodamy. I tak, od razu Wam mówię, co z modyfikacji. Jak oglądaliście albo nie oglądaliście, w Maxie podczas skakania od razu mi te wtyczki traxxasowe się rozłączały, więc tutaj przelutowaliśmy na XT90. To był pierwszy upgrade, drugi upgrade, włożymy tego Bluetootha. W następnych filmikach wzmocnimy tą karoserię siatką. Wzmocnimy go, przygotujemy do pierwszej jazdy i będziemy go testować. Dobra, przejdziemy do goodie bagu. W goodie bagu są takie najpotrzebniejsze rzeczy. Manual przede wszystkim, czyli wykaz części. Wysypujemy wszystkie rzeczy. Tak, od razu zębatka opcjonalna, 17 atak, 46 odbiór. Kluczyk do kół, zaraz go sobie otworzymy. I tu jest jeszcze jakaś gumowa końcówka. Ona jest chyba do wheelie bara z tego co ja pamiętam, ale nie jestem pewny. Później to jakoś doczytamy, zobaczymy. Traxxas, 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 naklejki Traxxas. Tu jest, o, i tutaj jest wykaz części, że jak jakąś część uszkodzicie, to na przykład uszkadzamy sobie, co my sobie tu możemy uszkodzić?
Wahacz.
Wahacz, dobra, więc no, już szukamy wahacza. Wahacz górny 7729 lub dolny 7730.
Ładowarka. My mamy akurat swoją ładowarkę. Tutaj mamy chyba instrukcję w ogóle. Jeżeli ktoś nie... <laughs> O, ja lubię ten rysunek. Zawsze śmieję się z Arka.
Z kamerzysty.
To jest tak, wykrzyknik kamerzysta, uważaj na pioch.
Tak, na pioch.
Tak przelecimy to sobie. No, to jest pierwsze uruchomienie, pierwsze podłączenie, trymowanie, self-revive, wpięcie karoserii, oznaczenie na regulatorze tych diod, dodawanie gazu, hamowanie, no takie podstawy.
Ja wiem, że my to nie czytamy instrukcji obsługi, ale chociaż raz ją przejrzeć, obejrzeć co jak mniej więcej.
Nie, tak, przejrzeć, jeżeli ktoś zaczyna zabawę, to jest to mile wskazane, zawsze będziecie wiedzieli więcej, a lepiej wiedzieć więcej niż mniej. O, tutaj jakaś czarna skrzynka.
Wygląda jak coś do baterii, jakaś osłona albo coś.
Też tak mi się wydaje, wiesz? Dobra, Arku, założymy te koła. Ale malutki kluczyk, ja jednak wolę ten trochę większy, metalowy chyba. Zobacz, jak koła, jak od malucha.
Naprawdę, koła to są
Koło to jest większe ode mnie.
masakra, nie tak.
Cały ja. O, ekspresowo, jak w tym, w pit stopie. Arek naprawdę tutaj jako serwisant zdaje.
No to fajnie, wszystko jest dopasowane, więc to jeszcze nowe części są, wszystko nowe.
Lubisz w nowych modelach grzebać. No to idealnie się zgraliśmy, bo ja lubię nowymi modelami jeździć.
Voila.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Ciężkawy jest, co nie?
Taka krowa.
A pamiętasz, załóżmy jeszcze karoserię. Pamiętasz, jak na zawodach King of Poland RC docisnąłeś trytytkami?
Tak.
Zobacz, że tu jest tak samo zrobione.
No to jest tak samo zrobione, tylko że teraz nie pojedziesz.
Widzisz? O, zobacz. Zobacz.
Ożył.
Wszystko jest jak, zobacz.
Patrzcie, z tej pozycji, jaką teraz jest, jak on się podniósł.
Uff, rany. No. Przejedzie po wodzie nawet.
No zobaczymy.
<laughs> Najwyżej będziemy łowić. O, rany. To już jest kawał klocucha. Dobra, przeszło, przeszło.
Teraz macie bestię, nie?
Rany. Ciekawe, czy ja będę miał siłę w ogóle to nosić.
Teraz patrzymy.
O, kurczę, pokaż. Ale to się tak pompuje. Tu już można ten triceps robić.
O!
Ja nie będę nim rzucał, bo jest środek nocy. Ale wydaje mi się, że spokojnie ten 1 metr skoku to w ogóle nic sobie z tego nie zrobi, a na YouTubie widzieliśmy, że po parę metrów skaczą takimi modelami. Na YouTubie tego tak nie widać, tej skali, jak w rzeczywistości, to nie?
Tak, tak. To jest w ogóle inny odbiór tego, nie?
Bo... Mhm.
Jak oglądasz gdzieś tam filmik, a jak już masz...
Nie no, odpalimy go jeszcze, czekaj, baterię. I trzymam, bo jak wyrwie w ścianę, trzymam bydlaka. Jest.
Działa. Wiatraczek chodzi.
Jest. Jeden chodzi, jeden chodzi.
Regulator się odpalił. Się rozkręca coraz szybciej, coraz szybciej.
Tak, napędza się. Napędza się, no. Prawda? Zobaczcie, serwo. Serwo działa w ten sposób. Dodamy lekko gazu.
Tak.
Czuć już ten pęd.
Dobra, odstawiamy.
Odłączamy. Dobra, także mogę już sobie spocząć. Muszę aż sobie krzesło podnieść, żeby mnie było widać. <laughs> Połamał już.
Moje krzesło już nie działa. <laughs>
Jestem po prostu jak zawsze w pełnym szoku i podziwie tego modelu. Psułeś?
Już działa.
<laughs> Wielkość Arka przygniotła.
Dokładnie, tego modelu.
Zapraszam Was na kolejny odcinek z przygotowania do pierwszej jazdy. Parę tutaj rzeczy porobimy z nim, przesmarujemy, sprawdzimy mocowania, śruby, czy są dokręcone. I co? No i następna to już będzie jazda na pewno.
Więc tak dokładnie, tak jak Michał mówi, przed wyjściem, przed pierwszą jazdą drobny serwis, sprawdzić, dokręcić wszystko co możliwe, przesmarować i tyle.
Dobra, i tyle. I tym miłym akcentem widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za odwiedziny, za współpracę.
Dzięki. Nie ma za co, ja się polecam.
Widzimy się za chwilę z Arkiem, natomiast Wy będziecie pewnie za tydzień mieli następny materiał.
W kolejnym odcinku obejrzycie co jak.
Subskrybujcie, warto, dobijamy już do 1000, także
Dokładnie. Komentujcie, podpowiadajcie.
będzie się działo na pewno na tym kanale. Będziemy dalej iść w modelarstwo. I cóż, dzięki wielkie.
I tyle. Do zobaczyska, dziękujemy.
Siemanok!